Regionalna Izba Handlu i Przemysłu w Bielsku-Białej od 1990 roku aktywnie uczestniczy w życiu gospodarczym regionu. Nie tylko buduje jego wizerunek, ale i sprzyja odradzaniu się tradycji samorządu gospodarczego, sięgającego na Podbeskidziu początku XIX wieku, co jest jej głównym fenomenem. Izba w swojej działalności stoi na straży stymulowania rozwoju lokalnego biznesu, nie tylko poprzez reprezentowanie interesów firm członkowskich, ale i aktywne wspieranie działań na rzecz rozwoju i podnoszenia konkurencyjności przedsiębiorstw w regionie Podbeskidzia i Śląska Cieszyńskiego. Od początku swego istnienia Izba intensywnie dba o promocję firm członkowskich, współpracując zarówno ze środowiskiem biznesowym, jak i przedstawicielami władz samorządu, czego przykładem są organizowane liczne konkursy promujące aktywne i dynamiczne przedsiębiorstwa, odgrywające szczególną rolę w rozwoju regionu, jak Firma Roku czy też projekt Sąsiedzi Sąsiadom, mający nie tylko polepszyć i poszerzyć wiedzę o bogatej ofercie firm członkowskich, ale i zaktywizować współpracę pomiędzy firmami na rynku lokalnym, tak aby nie szukać kontaktów daleko poza naszym regionem. Jednym z elementów projektu Sąsiedzi Sąsiadom jest program lojalnościowy dla firm, który został oparty na bardzo dobrze przemyślanym systemie imiennych kart rabatowych, uprawniającym do korzystania ze zniżek i innych przywilejów. Izba jest również w trakcie realizacji projektu Od pomysłu do biznesu, mającego wesprzeć przyszłych przedsiębiorców w tworzeniu i prowadzeniu własnej działalności gospodarczej. Oferuje w jego ramach nie tylko pomoc finansową, ale i bezpłatne wsparcie szkoleniowo-doradcze z zakresu zakładania działalności gospodarczej, planowania biznesu, marketingu, negocjacji w biznesie, finansowania działalności gospodarczej, podstaw księgowości czy też budowania wizerunku. Integracja środowisk gospodarczych, organizacja klubu przedsiębiorcy, spotkań biznesowych oraz konferencji krajowych i międzynarodowych to tylko nieliczne z wielu działań, którymi Izba się zajmuje. Oferuje ona przede wszystkim pomoc swoim członkom w pozyskiwaniu środków unijnych, organizuje specjalistyczne szkolenia i seminaria dla przedsiębiorców, pomaga w legalizacji dokumentów eksportowych i wystawianiu świadectw pochodzenia towarów. Z myślą o nowoczesnych, dynamicznych firmach i ludziach biznesu wydaje dwumiesięcznik Magazyn Przedsiębiorcy Podbeskidzie i Śląsk Cieszyński, który nie tylko informuje o najważniejszych wydarzeniach w regionie, ale i odpowiada na ważne pytania nurtujące lokalny rynek, prezentując sylwetki ciekawych osób z Podbeskidzia i Śląska Cieszyńskiego. Plany na przyszłość Izby są równie ambitne jak jej dotychczasowa działalność. Innowacje dla przedsiębiorstw, powiązania klastrowe, nowe technologie czy działania proekologiczne to zagadnienia, które wyznaczają kierunek pracy Regionalnej Izby Handlu i Przemysłu w Bielsku-Białej. www.cci.pl. Zapraszamy do współpracy.